Siema, tak jeszcze przed filmem mam taką fajną informację. Na Pirozaurze wystartowała promocja halloweenowa, także jak wejdziecie na stronę, tam klikniecie w baner promocję, to traficie właśnie na te oferty. No można sobie w fajnych cenach wyrwać produkty, jeszcze na Sylwka, także tam was zapraszam, a tymczasem przechodzimy do filmu. Siema, tutaj Matiz. Dzisiaj przetestuję dla was takie single shoty. Są to single od SRpyro. Nazywają się Skull, jak dobrze widzę. Tak, z taką fajną czachą, piorunami. Także akurat grafika jest bardzo ciekawa. No i co tutaj mamy? Kod produktu CLE5008. No i kategoria druga. Neku wychodzi nam 30 gram, jak dobrze rozumiem, na całą paczkę. No i są to podobno single shoty hookowe. Także zobaczymy. Cena za paczkę to jest mniej więcej 15 do 20 zł, może nawet mniej. No tak prędzej właśnie te 15-16 zł. No oczywiście certyfikacik CE tutaj jest. Single wyglądają tak. Tutaj zabezpieczone. No i ląty luzem. Fajnie oznaczone są też, gdzie jest kierunek wystrzałów, bo na tych triplexowskich trochę mi tego brakowało. No a tutaj jasno, klarownie widać co i jak. Także tak wyglądają i przechodzimy do testu. No i dobra, przyszedł czas odpalić pierwszą sztukę naszego single shota. Dam sobie go gdzieś tutaj na trawę. Myślę, że na spokojnie wystrzeli, bez żadnych komplikacji. W sensie, że się nie przewróci. No i zobaczmy. O kurde. No. Są mocne. Są mocne, jak na te kurde, jak na tą gramaturę, super. No, pierwsza sztuka, powiem wam, fajnie. Dobra, lecimy zaraz kolejną. Czas na sztukę numer 2. Spróbuję ją zapodać trochę jak z działa. Także lekko pod kątem. Nie no, jest konkret. Naprawdę, kurde, są konkret. No. Odpalę jeszcze jednego przed samym podsumowaniem. W zasadzie to mamy już nowy dzień. Kilka dni minęło od poprzednich nagrań, ale uznałem, że przed podsumowaniem jeszcze jeden wleci. Wow.
To jest kurde Titanium Salute. Super. No i tak, czas na podsumowanie single shotów. No są bardzo mocne, jak na takie 20 mm to moc super. No i kula tytanu, naprawdę jedna z większych na rynku. Jeśli chodzi o te takie właśnie typowo hookowe single shoty, no to jest wielka kula ognia, jest po prostu bardzo dobry hook. Fajnie też się odpala, ląty są jak widzicie. One są dość długie, jest długi dość zapłon, także to jest super. No i cenowo bardzo fajnie stoją, także te single zdecydowanie godne zakupu na Pirozaurze, myślę w fajnej cenie wyrwiecie. Także to Wam zdecydowanie polecam i chyba też sobie jeszcze paczkę na Sylwka takich zakupię, no bo super to jest i za dnia, i w nocy robią robotę. Także to by było na tyle w tym filmie, no i siemano.